Mówimy dziś o pięciu niezwykłych gwiazdach, które niestety odeszły od nas niedawno, o ludziach, których nazwiska poruszały miliony serc i którzy stali się częścią naszego życia dzięki filmom i telewizji. Mówimy o słynnych aktorach i aktorkach, którzy odeszli w ostatnich latach. To osoby, które podarowały nam tak wiele pięknych chwil poprzez swoje filmy, swój głos i swoją pracę. Kiedy płakali na ekranie, my również mieliśmy łzy w oczach. Pamiętamy ich z miłością i szacunkiem. Nazwiska, o których dziś mówimy, to Stanisława Celińska, Katarzyna Skrzynecka, Anna Przybylska, Agnieszka Sitek i Katarzyna Łaniewska. Ich historie są wzruszające, pełne siły i przypominają nam, że tak naprawdę nigdy nie tracimy ludzi, którzy żyją w naszych sercach. Stanisława Celińska była jedną z najbardziej szanowanych i podziwianych kobiet w polskiej kulturze. Niestety, Stanisława Celińska zmarła 19 sierpnia 2025 roku. Była nie tylko aktorką, ale również piosenkarką i w obu dziedzinach dawała z siebie całe serce. Ludzie kochali ją, ponieważ była autentyczna. W jej grze nie było udawania, zawsze czuło się prawdę. Do jej najsłynniejszych filmów należą Noce i dnie, piękny dramat romantyczny oraz Kochaj albo rzuć, pełna humoru i rodzinnych emocji historia. Miała też bardzo bogatą karierę teatralną i muzyczną, w której jej głos poruszał tysiące ludzi. Zapamiętano ją nie tylko jako aktorkę, ale również jako ciepłą duszę, która rozumiała ludzkie emocje jak mało kto. Jej piosenki wciąż są grane, jej filmy wciąż oglądane, a za każdym razem, gdy rozbrzmiewa jej głos, ludzie czują, że jest blisko. Katarzyna Skrzynecka była kobietą pełną życia, z wielkim uśmiechem i sercem, które zawsze chciało dzielić się radością. Niestety, Katarzyna Skrzynecka zmarła 18 sierpnia 2025 roku. Była aktorką, piosenkarką i osobowością telewizyjną. Gdziekolwiek się pojawiała, wnosiła blask. Publiczność uwielbiała ją w filmie Kogel Mogel 3, który rozśmieszał widzów, oraz w serialu Na dobre i na złe, gdzie pokazała swoje głębokie umiejętności aktorskie. Była także piosenkarką o pięknym głosie i brała udział w wielu programach rozrywkowych, dzięki którym ludzie pokochali ją jeszcze bardziej. Fani nie mogli uwierzyć, że ktoś tak pełen energii nagle odszedł. Dzień jej pogrzebu był pełen kwiatów, muzyki i łez. Ludzie wspominali jej śmiech, dobroć i niezwykłą zdolność sprawiania, że każdy czuł się trochę szczęśliwszy. Anna Przybylska to nazwisko, które znał i kochał każdy Polak. Niestety Anna Przybylska zmarła 5 października roku 2014 roku. Była jedną z najjaśniejszych gwiazd swojego pokolenia, a jej historia życia jest zarówno inspirująca, jak i pełna smutku. Swoją karierę zaczęła bardzo młodo, a jej naturalna uroda i talent szybko przyniosły jej sławę. Grała w popularnym serialu Złotopolscy jako Marylka, postać, która uczyniła ją u całej Polski.
Później błyszczała w filmach takich jak Kariera Nikosia Dyzmy, gdzie pokazała zarówno wdzięk, jak i umiejętności. Była podziwiana nie tylko za urodę, ale i szanowana za prawdziwy talent. Jej fani wciąż oglądają jej filmy, przeglądają zdjęcia i wspominają jej uśmiech. Agnieszka Sitek może nie miała tak wielkiej sławy jak niektórzy inni artyści, ale jej talent był niezaprzeczalny, a jej kreacje poruszały wielu ludzi. Niestety Agnieszka Sitek zmarła 18 sierpnia 2025 roku. Była kobietą, która oddawała całe serce swoim rolom, a jej twarz potrafiła wyrazić emocje nawet bez słów. Stała się znana na arenie międzynarodowej dzięki roli w filmie Jakub Kłamca, gdzie zagrała u boku Robina Williamsa. Był to film, który pokazał światu, jak wielką siłę mogą mieć polscy aktorzy. Wystąpiła również w Bożej Podszewce, polskim serialu, który udowodnił jej niezwykłą umiejętność poruszania widzów swoją grą. Jej twórczość pozostała, a ci, którzy oglądają jej filmy, wciąż mogą czuć jej obecność, słyszeć jej głos i doświadczać emocji, które przekazywała. Katarzyna Łaniewska była kobietą, która przeżyła długie i bogate życie, dając tak wiele polskiej telewizji i kinu. Niestety, Katarzyna Łaniewska zmarła 7 grudnia 2020 roku. Najbardziej znana była z roli w serialu Plebania, gdzie stworzyła postać silną i ciepłą, kochaną przez miliony widzów. Wystąpiła również w kultowej komedii Kogel Mogel, filmie, który do dziś bawi i wzrusza ludzi w każdym wieku. Kariera Katarzyny trwała przez dekady i uczyniła ją prawdziwą legendą. Była nie tylko aktorką, ale także osobą aktywną w życiu publicznym, zawsze silną, zawsze oddaną. Zostawiła po sobie nie tylko filmy i rol, ale również ogromny szacunek i miłość kolejnych pokoleń fanów. Kiedy patrzymy na te pięć gwiazd: Stanisławę Celińską, Katarzynę Skrzynecką, Annę Przybylską, Agnieszkę Sitek i Katarzynę Łaniewską, czujemy smutek, ponieważ ich już z nami nie ma, ale też wdzięczność, bo dali nam tak wiele. Jeśli ten film poruszył Twoje serce, prosimy o polubienie, udostępnienie i subskrypcję naszego kanału.